Możecie otrzymać 50 zł, 50 zł. Ja już sobie zabieram 50 z mojego stolika pełnego pieniędzy dzisiaj zresztą. No i do kogo to 50 zł powędruje za pierwszą zagadkę? O, tak się nam kolorystycznie tutaj ułożyło. 50 zł w kolorze mojej koperty, bardzo fajnie. Kto się ucieszy z tych 50 zł? Kochani, naprawdę prosta, błyskawiczna zagadka i już bym chciała usłyszeć odpowiedź. Myślę, że z pierwszym telefonem ja myślę, że będę mogła oddać pierwsze pieniądze. Więc do kogo te pieniądze wędrują? 50 zł, 50 zł za jedno słowo. I jakie to słowo? Jakie słowo można ułożyć z tych liter? Pamiętajcie, kochani, ja już podpowiedziałam, nie musicie używać wszystkich liter. Wybieracie sobie kilka z nich. Ja kilka z nich wybrałam, ułożyłam z nich słowo, włożyłam do mojej niebieskiej koperty z pięknym znakiem zapytania. Kochani, dlaczego ja jeszcze nie słyszę pierwszego zwycięzcy? Co się dzieje? A, i jest. Halo, halo?
Dzień dobry.
A dzień dobry, poproszę o słowo.
Atom.
Atom. To jeszcze nie atom, to jeszcze nie atom. Słuchajcie, słowo w kopercie jest proste. Halo, halo? Halo, poproszę o odpowiedź. Dzień dobry. Czy ktoś się do mnie odezwie? Halo, halo?
Halo, dzień dobry.
Witam serdecznie. Jaka jest odpowiedź? Jakie to słowo?
Oka.
Jeszcze raz?
Oka.
Oka. Płynie sobie oka. No nie, no nie oka, no nie oka. Coś naprawdę prostszego, coś naprawdę prostszego. Spójrzcie na te litery, nie kombinujcie. Słuchajcie, dużo pracy dzisiaj przed nami, więc chciałabym, żeby ta zagadka jak najszybciej zniknęła z ekranu, żebym mogła już oddać pierwsze pieniądze. Szybciutko. Halo, halo?
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Jakie to będzie słowo?
Tomek.
Tomek. No nie, no nie, jeszcze nie Tomek, jeszcze nie Tomek. Kochani, kto ma dla mnie jeszcze jedno słowo? Inne słowo, nowe słowo. Zapraszam, zapraszam, bo czas ucieka, a tutaj naprawdę sporo pracy i sporo się jeszcze będzie działo. Kto ułożył słowo z tych liter? Nie ze wszystkich. Halo, halo?
Tak?
Witam serdecznie. Jakie to będzie słowo?
Kot.
Kot. Jeszcze nie, jeszcze nie kot, jeszcze nie kot, ale równie proste jak kot. Halo, halo?
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Jakie to będzie słowo?
Mak.
Mak. No jeszcze nie, no jeszcze nie mak. Co dalej, co dalej, kochani? To jeszcze nie, ale myślę, że już jesteśmy blisko.
Blisko już jesteśmy. Halo, halo? Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Jakie pani ma dla mnie słowo?
Meta.
Droga pani, fantastycznie, oczywiście, oczywiście. No, co prawda na mecie jeszcze nie jesteśmy, bo program dopiero na starcie, ale meta i pierwsze 50 zł już wędruje do pani. Bardzo się z tego powodu cieszę osobiście. Natomiast, kochani, zaczynamy zabawę. Już biorę sobie w dłoni flamaster. No i co robimy? Kochani, wasze zadanie to ułożenie czteroliterowych słów, które na drugim miejscu mają U, a na czwartym A. Myślę, że mieliście już chwilę na zastanowienie się, bo mogliście podejrzeć zagadkę. Sami widzicie mnóstwo rund przed nami, więc nie ma co się zastanawiać. Czekam na pierwsze słowo. No i w tym momencie, kochani, najprostsza sprawa, bo jakiekolwiek czteroliterowe słowo, które przychodzi wam do głowy, które na drugim miejscu ma U, a na czwartym A, jest słowem prawidłowym jak najbardziej. Potem będzie bardziej skomplikowane. Uwaga, uwaga, od razu mówię. Gdyby komuś przyszły do głowy jakieś niecenzuralne, nieładne słowa z U i A, to od razu zaznaczam, nie zapłacę. Kochani, to jest poranek, ten program oglądają dzieci, nie używamy brzydkich słów. Halo, halo? Halo, halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, jakie to będzie słowo?
Duma.
Duma. <laughs> Duma akurat może być. Dziękuję ślicznie, 50 zł dla pani. Już zapisuję. Duma. No i pani nam tutaj pięknie załatwiła pierwsze słowo. Słuchajcie, mówiłam, że proste. Tutaj nie trzeba było się za długo zastanawiać, ale każda kolejna runda to większe wyzwanie. Kochani, spójrzcie, w tym momencie na pierwszym miejscu, w pierwszej kolumnie już nie może pojawić się litera D, a w trzeciej kolumnie nie może pojawić się litera M, bo litery w kolumnach nie mogą się powtarzać. Myślę, że o tę drugą rundę jeszcze nie muszę się martwić, bo myślę, że jeszcze sporo słów można ułożyć. Już wam tutaj, kochani, notuję, która runda jest. O, to będzie jedynka, to będzie dwójka, trójka, a tak sobie do czwórki na razie zaznaczę, a potem będę dopisywać coraz więcej. Kochani, drugie słowo przed nami, drugie słowo, które na drugim miejscu ma U, na czwartym A, czteroliterowych słów, przypominam, szukamy. Halo, halo? Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Jakie to będzie słowo?
Nuda.
Nuda. Dobrze, jak najbardziej. 50 zł dla pani. Nuda. No moi drodzy, pojawiła nam się nuda, ale mam nadzieję, że u nas nudzić się tutaj nikt nie będzie. Litera D zupełnie została z zagadki wyeliminowana, co nie jest najlepszą wiadomością, bo kilka słów nam już odpadło w tym momencie. Nie możemy w pierwszej kolumny użyć litery N i D, natomiast w trzeciej M i D.
Kochani, zwróćcie na to uwagę, zwróćcie na to uwagę, z każdą rundą będzie coraz trudniej, z każdą rundą będą się wykluczać kolejne litery, których użyć w kolumnach nie będziecie mogli, więc trzeba być czujnym. Kolejne 50 zł za chwilę może do kogoś powędrować, za trzecie już słowo D, N, M, D. To litery, których w tych kolumnach już nie możecie użyć. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Jakie pani ma dla mnie słowo?
Kuna.
Kuna. I bardzo dobrze, wszystko się zgadza. 50 zł dla pani, gratuluję. Kuna. Kochani, no widzę, że w tym momencie to z kolei N nam się wyeliminowało. Dwie litery są zupełnie wykluczone z zabawy. D i w jednej i w drugiej kolumnie i N i w jednej i w drugiej kolumnie. Kochani, no pojawiła się również K na pierwszym miejscu. Dobrze, czwarta runda przed nami. Dobrze, reżyserka, może podniesiemy stawkę, bo wydaje mi się, że ta czwarta runda z tym, co tutaj się wydarzyło, nie będzie już taka najprostsza, dobrze? 100 złotych? Dziękuję bardzo. 100 złotych za czwartą rundę. Za moment może do kogoś powędrować. Kto poda mi czwarte słowo? D, N, K na pierwszym miejscu, w pierwszej kolumnie już pojawić się nie mogą. A na trzecim miejscu, w trzeciej kolumnie nie mogą się pojawić M, D, N. Kochani, tempo mamy błyskawiczne, co mnie osobiście bardzo cieszy, bo to znaczy, że rozdam dzisiaj naprawdę sporo pieniędzy, jeżeli w takim tempie to wszystko pójdzie. Tym bardziej, że sami zobaczcie. Tyle rund jeszcze przed nami, naprawdę sporo, sporo tutaj się może wydarzyć. Ja sobie dopiszę od razu kolejne numerki. 6, 7, 8, reszta będzie dalej. Czwarta runda przed nami. Pamiętajcie o tym, żeby litery w kolumnach się nie powtarzały. Bez zmian pozostaje tylko U na drugim miejscu i A na czwartym. Zastanówcie się, wolę chwilkę poczekać na prawidłową odpowiedź, niż szybko usłyszeć telefon z błędną odpowiedzią. Więc jak już wymyślicie takie słowo, dobrze wszystko sprawdźcie, dobrze? Jeszcze raz przypomnę zasady, żeby wszyscy mieli jasność. W pierwszej kolumnie nie możemy już użyć litery D, N oraz K. W trzeciej natomiast M, D oraz N. I szukamy czteroliterowych słów, które na drugim miejscu mają samogłoskę U, a na czwartym samogłoskę A. No dobrze, to w takim razie kto już ma pomysł na czwarte dla mnie tutaj w zagadce słowo, za które ja zapłacę już nie 50, a 100 zł, bo jest niewątpliwie trudniej, kochani, niewątpliwie trudniej. 100 zł do zabrania i przypomnę jeszcze, że tutaj do mnie do studia prowadzą dwie drogi. Gwiazdka 7370, telefony komórkowe 0704 304 370, telefony stacjonarne, a ja już sobie tutaj stówę do rączki wezmę, żeby wam pokazać, że to są pieniądze, które za moment powędrują do was. Ta stówa będzie za moment należeć do kogoś zupełnie innego.
Do kogo? Kto ma dla mnie pomysł na czwarte słowo? Kochani, i przypominam również, że w programie mogą brać również udział osoby, które już wcześniej wygrały. Nie ma tu żadnych ograniczeń, wszystko zależy od twoich pomysłów, wiedzy. Proszę bardzo, halo, halo. Halo, halo, dzień dobry. Proszę o słowo. Jeszcze raz.